Witam was w kolejnym odcinku, a raczej w kolejnej próbie przejścia misji 10 w The Settlers 2 dziesięciolecie. Będziemy próbowali, zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście podchodzę do tego <laughs> bez jakiegokolwiek przygotowania. Tak po prostu. Teraz jak ja to miałem pobudować, kurczę, będzie trzeba spróbować jakoś inaczej to zrobić. Nie będę tego budował jak poprzednio. Będę musiał chyba trochę zraszować naprzód. Pobudować jak najwięcej koszar, jak tylko się da. Żeby spróbować tam opóźnić ich rozwój, ale jak to na początku, kurczę, zrobić? Nie jestem pewien, bo tych desek też jest mało. Niby 44, ale ja wcześniej <laughs> tak popędziłem do przodu z tym wszystkim, że kurczę, no się załatwiłem z tymi deskami i miałem rozwój opóźniony po prostu. Dobra, ale tak czy inaczej. Może zacznę sobie odtąd od razu tartak wybuduję. Tu polecimy od razu kamieniołomy. Tutaj poproszę chaty drwala. Tutaj też. Na razie tak buduję, bo buduję. Później się to poprawi wszystko. Dobra, tutaj oczywiście od razu koszary. Nie będę na nic czekał. Tutaj koszary. Że tutaj też bardzo nie ma jak poprowadzić tego, kurczę. Muszę inaczej tą drogę zrobić. O, tak. Teraz tutaj zbuduję tu koszary, czy... Dam radę, dam radę, kurczę. Spokojnie naokoło można wybudować, okej. Teraz poczekajmy chwilę, aż to ogarną. Ciekawe, czy mi tym razem lepiej pójdzie. Ale powiem wam, że <laughs> dzisiejszy dzień mi się dosyć kiepsko zaczął. Więc przypuszczam, że i tutaj nie pójdzie zbyt dobrze, ale i tak spróbuję. Bo kiedyś trzeba to skończyć. A teraz już na 100% wiem, że te zeschłe drzewa i tak będą wycinać. To też nie mam się co martwić. Bo w zwykłej dwójce tych zeschłych właśnie nie wycinają. Dlaczego tutaj... Znaczy właśnie dobrze, że tutaj to zrobili tak, że te martwe niby drzewa też się wycina. W zwykłej dwójce tego nie było, a szkoda.
Ogólnie martwych drzew się nie używa, nie? No bo one są chyba... Nie wiem, nie znam się na tym, zbyt słabe są, żeby w ogóle robić z nich deski. Czy coś takiego. Dobra. Lecimy dalej. Tutaj chyba będą dwie farmy, ale jeszcze się zobaczy. Na razie koszary. Tak, tutaj już są. I tutaj niestety woje będę musiał zostawić. Dobra, pomyślmy. Albo może nie będę takiej kraty robił za bardzo, tylko spróbuję jakoś inaczej, żeby po prostu jak najszybciej się tam dostać do granicy. Może się uda, <laughs> nie wiem. Ale coś czuję, że będą zatory. Dobra, teraz. Tutaj oczywiście trzeba tych drwali. Moment, ja bym chciał te wszystkie drzewa wywalić. To może tutaj tego drwala damy. I oczywiście koszary. Gdzie koszary? Tu. Może tu wystarczy. Tu jeszcze poczekamy. Tutaj te drzewa też wytniemy. I tutaj, ile pamiętam, to był węgiel chyba, co nie? Tutaj gdzieś był kamień, to chyba był kamień. To był chyba węgiel też. Nie chcę już marnować czasu, żeby sprawdzać te złoża. Ale wiem, że tutaj był węgiel. Tu na pewno był węgiel. Bo tutaj miałem kopalnię postawione, ale tutaj chyba gdzieś były kamienie. Czy tu wszędzie były kamienie? Chyba były wszędzie tutaj. To nie wiem, może... Albo niech mi już te koszary wybudują. Później się zobaczy. Jak to będę mógł te kopalnie pobudować. No właśnie, chwila, moment. Tutaj od razu rybaków. I może jak najbliżej siebie. Wędek mam 6, a rybaków 0, czyli 6 mogę ich postawić. Dobra, zobaczmy. 4. Tutaj niech będzie piąty.
Naprawdę, żebym tego nie popsuł. Tylko już nie chcę za bardzo mi się kombinować z tymi drogami. Budynek wojskowy obsadzony. Budujemy następny. Tak jest. Tutaj też sobie drogę połączę, żeby nie musieli aż tak nosić. Dobra. Przeciwnik przejął twoje ziemię. Tak. Oczywiście. I teraz będą przejmowali. Ja w ogóle zauważyłem, że oni chyba dokładnie w tych samych miejscach to budują wszystko. Przeciwnik przejął twoje ziemię. Tak, kurde. Róbcie tak dalej. Śmiało. Dobra, czyli tutaj tylko jedna kopalnia kamienia była. Tutaj miałem dwie kopalnie węgla. Tam też dalej był węgiel, tutaj też był węgiel. Tutaj od razu też kamieniołomy. Tutaj też może drwala, chociaż to są tylko 3 drzewa. Dobra, tu widzę, że już się pozbyli tych drzew. Kończą się deski! No zauważyłem, kurczę. No, ale drzewa tam jeszcze jest trochę. Tu koszary obsadzone, dziękuję bardzo. Zbyt, zbyt blisko budynków wojskowych. Teraz tutaj też farma przyjdzie, więc to tak naokoło może zrobię. Ale czy tutaj nie będzie za mało miejsca na farmę? Za mało. Kurde, tu faktycznie ile tego miejsca farma używała? Chyba tu tylko. Bo to naprawdę tego jest niewiele. Chyba żeby ją dać tutaj bardziej na bok. Ale to też nijak nie wygląda.
Ła, tu od razu wieża strażnicza. Kurde, z grubej rury jak widzę. To mi się bardzo nie podoba. Tutaj bym sobie już wieżę jednak wybudował. Kurczę, nie wiem, jakby to poprowadzić. No tutaj chyba sobie tą farmę jeszcze i tak wybuduję. Tylko właśnie nie wiem gdzie. Albo może dwie jakby się dało nawet. Gdybym tutaj tą farmę dał, bo to raczej dużo pola by nie... Chociaż... Może by się dało. Okej. Teraz tutaj koszary. Tak. Tutaj drwala się mogę pozbyć od razu, tą ścieżkę muszę jakoś inaczej zrobić. Problem jest taki, że teraz jedna ścieżka tylko zaopatruje cały ten obszar. Kiepsko to wygląda. Dobra, moment, bo tutaj raczej tak daleko mi się nie wbiją, więc może tutaj bym sobie farmę dał. I zróbmy to tak. Kurde. Dobra, zanieś to wać pan. Szybko. Ech, co ja robię? Dobra, innego pomysłu nie mam. A tu swoją drogą czemu muszą tak teraz chodzić, skoro mogą chodzić tak. Dobra, ile mamy drzewa? Niecałe 30 sztuk. No, muszę uważać, kurczę, bo znowu mi się deski mogą skończyć. Tutaj chyba drwal też już nic nie ogarnie, nie ma drzew nic. Tutaj też nic nie ma. Kurczę, wybudowałbym tamtą farmę od razu. A gdyby tak spróbować tutaj farmę wybudować? Bo musiałbym całą tą drogę teraz rozwalić. Aha. Dobra, tutaj nic z tego nie będzie. Dobra, tutaj się jeszcze powstrzymam. Tutaj chyba też był węgiel. Też nie wiem, czy się opłaca aż tyle tego budować. Jedna chyba wystarczy w zupełności. Tutaj też raczej był węgiel.
Kiepskie położenie z tymi koszarami. Nie wiem, gdzie by tą farmę wybudować. Bo tu jest naprawdę mało miejsca. Coś mi się wydaje, że już na starcie tutaj to sobie psuję. Dobra. Trzeba by chyba już powoli te kopalnie węgla budować. To znaczy, żarcia nie mam za dużo, ale może już by trzeba zacząć trochę to wydobycie. To chyba zacznę od tych tutaj. To będą dwie. Tutaj trzy. Nie, zaraz powoli. Zrobimy sobie, znaczy wybudujemy sobie te dwie. Dobra, jest cztery. Ale oni są naprawdę szybcy. Już wieżę postawić. Poprawka, oni tutaj nie mieli wieży wcześniej. Na pewno nie. Jakoś tego nie widzę. <laughs> Ja dopiero zacząłem tą misję. Drugą próbę robię, a już powątpiewam w powodzenie tego wszystkiego. Ale zobaczymy. Polecę najdalej jak się da. Wcześniej w miarę dobrze mi szło z tym czerwonym. Trochę go tam pobiłem, z tym, że jak to było dokładnie? Olałem całkowicie tą stronę i to był mój błąd. Nie wiem, jakim cudem tam to wojsko doprowadzili wtedy. Ale to był bardzo wielki błąd, co ja zrobiłem. Ale też woja miałem mało i chciałem jak najszybciej się do portalu dostać, więc to jest trochę zrozumiałe, że nie chciałem tamtego w ogóle zajmować, tamtego terenu. Dobra, tutaj też trzeba zacząć kopalnię. To chyba za blisko będzie. Albo zostawię.
Tak. Tutaj właśnie muszę się do tego złota jak najszybciej dostać. I tutaj przy okazji też wybudować ten no. Spichlerz. Może pierdyknę go tutaj od razu. Przeciwnik przejął twoje ziemię. Tak, on już tam jest. On już tam się czai. I kurczę, jak ja teraz tam wyskoczę, no to będzie mnie atakował bez przerwy. Okej, lecimy dalej. Tutaj też koszary. Nie ma co zwlekać. Farmy powoli się budują. A ja mam 0 desek. Jeden tartak to jest trochę za mało. Ale też poprawka, bo tutaj w ogóle nie zanoszą teraz tego. Dobra, ja sobie tak zrobię. Może to drewno będą nosić naokoło. Albo inne surowce będą naokoło nosić. Dobra, to już jest chyba ostatni kamyk tutaj. Farma ukończona. Gdzie? Gdzie pierwszą farmę mi ukończyli? Tutaj. Problemem jest to, że tutaj wszystko po jednej ścieżce idzie. Czemu po prostu by tak nie zrobić? Albo nawet i tak. Tutaj chyba też spichlerz miałem, co nie? Też go sobie tutaj wybudujemy. Z tym, że teraz, kurde, te wszystkie farmy, ale tu już raczej deski pozanosili. Chociaż tutaj 3 potrzeba, tutaj na spichlerz, tutaj na koszary. Tu jeszcze kopalnie w ogóle nie są zaczęte. Tutaj coś zaczęli budować. Jak tam zwierzą, tutaj już deski wszystkie są, tylko kamień jeszcze muszę donieść. Tutaj jeszcze deski. A jeden tartak nie wyrabia. A ja oczywiście, żebym się teraz nie zapędził, muszę tutaj od razu też... Tutaj drwala już mam, to będzie z górki, tak myślę. Może tutaj leśnika. Albo dwóch nawet. Tutaj jeszcze drwala. O! Może teraz to będzie jakoś działać. Żeby mi tylko jak najszybciej tą wieżę wybudowali.
Tylko znowu, szkoda z tymi żołnierzami. Kurczę, żeby ich tracić. No ale cóż, oni też tak zasuwają. Jak oni daleko mieli ten ratusz? Bo ja mam dziwne wrażenie, że oni jakoś szybciej się rozwijają niż wcześniej. Dobra, tutaj też już farma jest, tutaj też powoli już kończą. Czyli już będą 3. Okej, tutaj ma 3 miejsca pod zboże. Może coś z tego będzie. Powoli trzeba będzie młyny, piekarnie i studnie wybudować. Z tym, że tu wszędzie teraz desek mi potrzeba. Nie można się za szybko rozwijać, jeżeli ma się ograniczoną liczbę budulca. No bo tego przeskoczyć się nie da. Jak jest za mało, to po prostu będzie ciężko i koniec. Tu mam w ogóle krzyż, ale to raczej mi tego nie zaatakują, nie ma takiej opcji. Są zbyt daleko. Właśnie bardziej się martwię o te koszary tutaj wszędzie, dlatego zostawiłem tu wojo. Na wszelki wypadek. Bo nigdy nie wiadomo. Dobra, tutaj jeszcze 2%, 1. I jest wieża. To od razu w tym miejscu sobie zapiszę. I teraz zaczyna się, kurczę, najgorszy moment. Najgorszy czas w ogóle. Jestem, kurczę, na 99,9% pewny, że jak tutaj obsadzę tą wieżę, to mi zaraz pójdą na mnie. Ciekawe, jak długo te koszary mi tu będą budować. Szkoda, brakuje mi jednej opcji, żeby można było po prostu jakby ten plac budowy zamknąć, zablokować, żeby tutaj w ogóle materiałów nie przynosili. O nie, no tego się obawiałem, kurczę.
Ach, najgorsze co mogło być, co nie? Zarąbiście się zaczyna, tak jak mówiłem. Już dzień mi się dzisiaj beznadziejnie zaczął i teraz widzicie, jest tego efekt. No i co, teraz mam na nowo budować tą wieżę? Tylko że ja to, kurde, mogłem zapisać, zanim tą wieżę zacząłem budować. Zburzyć ją i budować na nowo? Bo efekt i tak będzie ten sam, nieważne czy wczytam, czy nie. Kurczę, no zobaczy się jeszcze. Dobra, na tym odcinek zakończę. Ciężko będzie z tą misją. Naprawdę powątpiewam w powodzenie tego wszystkiego. A nie wiem, czy będę miał ochotę trzeci raz to grać jeszcze raz. Tak czy inaczej, dziękuję wam za oglądanie i zapraszam was na kolejne odcinki. Do zobaczenia.